Portal W R C kropka P L.
Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej w Wągrowcu ma nową siedzibę. Placówka została przeniesiona z Urzędu Gminy przy ulicy Cysterskiej do nowej siedziby przy ulicy Janowieckiej dziewięćdziesiąt osiem.
Przyczyną zmiany siedziby ośrodka była przede wszystkim też poprawa warunków lokalowych, ale również możliwość i szerszy dostęp do odbioru świadczeń, ponieważ niedaleko tutaj na osiedlu Wschód mamy punkt, gdzie realizowane są świadczenia z pomocy społecznej. Osoby, które tutaj trafiają do nas, odbierają decyzje i nieopodal mają wypłatę świadczeń. Również mogą regulować na bieżąco rachunki swoje, które, które mają tutaj do zapłaty w kasie tutaj Gminnego Zakładu Gospodarki Komunalnej i Mieszkaniowej.
Wraz ze zmianą siedziby zmieniły się warunki lokalowe gminnego ośrodka. Teraz petenci przyjmowani są w przestronnych biurach. W budynku znajduje się też kasa. Zmiana siedziby wywołała spore niezadowolenie. Chodzi o odległość, jaką trzeba teraz pokonać, aby dostać się do ośrodka.
Większość osób korzystających z pomocy społecznej dojeżdża własną komunikacją. Myślę, że to nie jest też utrudnienie dla tych osób. Osoby, które dojeżdżają komunikacją P K P, P K S, jest komunikacja miejska tutaj w Wągrowcu, którą mogą autobusem podmiejskim, czwórką tutaj dojechać na osiedle Wschód.
Portal W R C kropka P L.